Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Gabriel Maciejewski. Spotykamy się w naszym studio w wydawnictwie Klinika Języka, żeby rozmawiać o książkach. Dzisiaj po raz kolejny będę chciał wspomnieć o y, wydanej już jakiś czas temu biografii świętego Ludwika, która znakomicie nadaje się na prezent gwiazdkowy dla ludzi zainteresowanych historią średniowiecza. Proszę Państwa, jest to jedyna na świecie, albo jedna z dwóch, jak twierdzą niektórzy, biografia króla Francji Ludwika dziewiątego e, Świętego, wyniesionego na ołtarze. E, Książka napisana przez Jacques'a Le Goffa, autora, który uznawany jest za autora lewicowego, ale to jest jako jedyny autor podjął się Le Goff takiego wysiłku i takiego trudu, żeby, żeby napisać biografię świętego Ludwika. Jakoś nikogo to poza nim nie ciekawiło. To jest zaskakujące i dziwne. Książka ta, proszę Państwa, wpisuje się w cały trend w naszym wydawnictwie, który od dłuższego czasu jest eksploatowany, czyli żeby prezentować treści związane z trzynastym stuleciem. To się nieczęsto zdarza, a przynajmniej ja tego nie zauważyłem, być może patrzę ze złej perspektywy, ponieważ wszystkie popularyzatorskie pisma dotyczące średniowiecza skupiają się albo na przełomie jedenastego dwunastego wieku, czyli na wyprawach krzyżowych, albo na stuleciu czternastym i procesie templariuszy, a także czasach Wielkiej Zarazy. Natomiast wiek trzynasty, kluczowy dla wielu kwestii, jest jakoś tak traktowany po macoszemu. No więc mamy oprócz świętego Ludwika, mamy Anglika tatarskiego Chana, o którym już mówiłem, książka, która prostuje perspektywy na pewne spojrzenie na pewne rzeczy, konkretnie na najazd Mongołów na Europę. Mamy Leona Cahen i jego, i jego powieści. Wkrótce będzie z nami kolejna powieść Leona Cahen, zatytułowana Zabójczyni, o zbeletryzowana przygodowa historia córki mongolskiego wodza Dżebe w czasie najazdu wojsk mongolskich na Węgry. No i cały czas jest z nami święty Ludwik, proszę Państwa. A dzisiaj chciałem wspomnieć o takim aspekcie panowania króla, które to panowanie moim zdaniem nie było dyskusyjne. To znaczy Ludwik Święty był człowiekiem bezwzględnie i całkowicie dobrym. Stawał przed różnymi wyzwaniami, tym wyzwaniom starał się sprostać, udawało mu się to mniej lub bardziej, natomiast nie można króla posądzić o jakiekolwiek złe intencje. Na podstawie tych oczywiście tekstów, które dotrwały do naszych czasów i na podstawie tych ubożuchnych interpretacji, dlatego że, tak jak mówię, postać jest nieeksploatowana, słabo interpretowana, nie przypisuje się królowi niczego. Być może dlatego, że był on po prostu postacią jednoznaczną i jednoznacznie dobrą.
Interesujące rzeczy pisze Jacques Le Goff o stosunku króla do Żydów. Bo przypomnijmy, że za czasów świętego Ludwika spalono we Francji Talmud. To znaczy ktoś, ktoś <laughs> w Rzym, papież i jego otoczenie zorientowało się, jakie treści znajdują się w Talmudzie kolportowanym przez, przez gminy żydowskie, jak tam jest przedstawiona postać Zbawiciela Jezusa Chrystusa i rozpoczęła się, przetoczyła się przez Europę kontrowersja, rozpoczęła się polemika, zakończona procesem, a następnie spaleniem Talmudu. No i oczywiście prześladowaniami Żydów, o których się, o których się mówi bardzo dużo. Król Ludwik przez długi czas bronił się przed wykonywanymi na rozkaz papieża egzekucjami wobec społeczności żydowskiej. W końcu jednak jego dziadek również bardzo się przed takimi czynnościami wzbraniał. No prawdopodobnie dlatego, że wszyscy korzystali z usług bankierskich diaspory, ale tylko takie podejrzenie, mogło być zupełnie inaczej. Następnie zaś dekrety i postanowienia Soboru Laterańskiego czwartego zaczęły być powoli wprowadzane w życie we Francji. Proszę Państwa, ja nie będę tutaj się rozwodził na temat prześladowań Żydów, ponieważ wszyscy o tym piszą, jest to szeroko omawiane. Teraz pytanie, na ile to jest wiarygodne. Ja tego nie wiem. Chciałbym tylko zacytować pewien fragment pracy Jacques'a Le Goffa dotyczący właśnie tych prześladowań, a konkretnie zmuszania do konwersji osób wyznania mojżeszowego. Święty król, to cytat z tekstu źródłowego, przyprowadził do chrztu i dał ochrzcić w zamku Beaumont-sur-Oise Żydówkę, jej trzech synów i córkę tej właśnie Żydówki, a święty król, jego matka, jego bracia trzymali podczas, podczas chrztu ową Żydówkę i jej dzieci. Chrzest miał bez wątpienia miejsce, to już Jacques Le Goff, w tysiąc dwieście czterdziestym trzecim roku. Żydówka otrzymuje imię Blanche na cześć Blanki Kastylijskiej, a jeden z jej synów, Louis, od imienia króla. Na przynętę dla tych, którzy ma się, których ma się nadzieję nawrócić, zapewnia im się pensję. Ślady po tym zachowały się we fragmentach królewskiej księgowości. Wpis z osiemnastego maja tysiąc dwieście trzydziestego dziewiątego roku. Dla nawróconej, która była Żydówką, umieszczonej w przytułku w Paryżu czterdzieści solidów. Świadek jałmużnik.
Dla niedawno nawróconej w Gonesse czterdzieści solidów. Świadek Tybald Saint-Denis. Żydówka Blanka z Beaumont-sur-Oise z trudem zresztą uzyska od Odona Rigaud, arcybiskupa Rouen, pensję, którą papież nakazał mu dla niej wypłacić, by zapewnić jej byt. Liczba konwertytów była bez wątpienia relatywnie duża. Ordonans z roku tysiąc dwieście sześćdziesiątego powierza merom dobrych, czyli dużych miast, sądownictwo nad nawróconymi Żydami. Według Naona erozja pozycji Żydów za świętego Ludwika, erozja, czyli zmiękczanie, zubożanie, uszczuplanie tej pozycji. Erozja pozycji Żydów za świętego Ludwika obejmuje sferę, tu cytat, nie tylko ekonomiczną, ale także religijną, nawet sprzed wielkiej polityki konwersji podjętej około tysiąc dwieście pięćdziesiątego trzeciego roku. Nie należy lekceważyć finansowej atrakcyjności chrztu. Warta odnotowania pozostaje przewaga północy i zachodu w dziedzinie konwersji. Ja tylko zwrócę uwagę na to zdanie. Nie należy lekceważyć finansowej atrakcyjności chrztu i na to poprzednie. E, Żydówka Blanka z Beaumont-sur-Oise z trudem zresztą uzyska od Odona Rigaud, arcybiskupa Rouen, pensję, którą papież nakazał mu dla niej wypłacić, by zapewnić jej byt. Papież zapewnił pensję Żydówce z Beaumont-sur-Oise, którą miał wypłacać jej biskup Rouen, i ten biskup, proszę Państwa, poszedł w zaparte i starał się nie zapłacić tej pensji. Skąd my o tym wiemy? To jest zastanawiające, dlatego że źródła, z którego ta wiadomość pochodzi, akurat Jacques Le Goff nie cytuje. A wielka szkoda, bo tam mogłyby być jeszcze inne przykłady tego, ileż to pensji i w jakiej wysokości zostało przyznanym, przyznanych konwertytom i którzy dostojnicy kościelni, a także z jakiej przyczyny ociągali się z ich wypłaceniem. To jest niezwykłe, przynajmniej dla mnie, proszę Państwa, a też podejrzewam, że dla wielu specjalistów od średniowiecza, mam tutaj cudzysłów przy słowie specjalista, którzy potrafią długie godziny rozprawiać o tym, jak straszliwie Kościół traktował, traktował Żydów i jak ich prześladował. Po tej wzmiance nie należy lekceważyć finansowej atrakcyjności chrztu. Mamy kolejne zdania Jacques'a Le Goffa, jak reagują Żydzi na te wszystkie prześladowania. Ja oczywiście nie neguję tutaj prześladowań, bo one były, żeby było jasne, były stosy. Natomiast chciałbym, żeby ktoś kiedyś podjął szczegółowe śledztwo w tej sprawie. Szczegółowe śledztwo w tej sprawie, a nie mówił, Kościół prześladował Żydów, a papież kazał ich palić na stosie. Papież wypłacał pensję Żydówce Blance z Beaumont-sur-Oise, a biskup Rouen ociągał się z wypłacaniem tej, z wypłacaniem tej pensji, a Monsieur Naon, jak rozumiem, jest to, jest to mm, jakiś autor francuski pochodzenia żydowskiego, Mówi o tym, że nie należy lekceważyć finansowej atrakcyjności chrztu. Więc ja myślę, że to, co opisał w tej kwestii Jacques Le Goff w tej książce, to jest już bardzo inspirujące i szalenie ciekawe, a gdybyśmy mieli jakiegoś autora na miarę Jacques'a Le Goffa, chętnego do studiowania źródeł, do których dostęp, mam nadzieję, jeszcze, jeszcze jest, no może by się okazało, że to średniowiecze wyglądało zupełnie inaczej niż nam się zdawało, a prześladowania Żydów nie były sprawą tak oczywistą, jakbyśmy chcieli je dzisiaj widzieć, jak je obserwujemy przez pryzmat czasów późniejszych, tak? Czyli przez pryzmat prześladowań i Holokaustu dokonanego przez Niemców, do którego porównujemy wszystkie absolutne wydarzenia, wszystkie absolutnie relacje pomiędzy chrześcijanami a Żydami, jakie wydarzyły się wcześniej. Tak? To jest nieuprawnione, nie ma podstaw i należy to wszystko jeszcze raz obejrzeć w innym świetle. Proszę Państwa, jeszcze raz, przed świętami Bożego Narodzenia Jacques Le Goff, Ludwik Święty, biografia króla. Nie ma co do tego wątpliwości, że jest to książka bardzo dobra, nie ma co do tego wątpliwości, że jest to bardzo dobry autor, nie ma co do tego wątpliwości, że zaprezentowane tu źródła są wiarygodne, a książka, jak każda książka historyczna dotycząca postaci tak mało omawianych, no ma charakter polemiczny. Nie wiem tylko, czy wszyscy dorośli do tego, żeby z tym polemizować. Ja odkrywam tu dla siebie ciągle coś nowego i, i zaskakującego, tak jak dzisiaj, o czym Państwu mówię, i pewnie każdy z Państwa odkryje takie wątki ciekawe również, również dla siebie. Bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia, do następnego spotkania.